Stary Testament wydaje się, że scedował dziedzictwo woli Boga na naród wybrany. Nowy Testament jakby rozszerzył je na potomków całego ludzkiego rodu. Jedni na tej podstawie twierdzą, że Bóg umarł, inni, że z tej treści wynika bezsprzeczna nadzieja jego powrotu. Wskazuje to jednak na zgodność pojęcia względem jednego boskiego oddalenia pozostawiającego pole dla wolnej woli człowieka. Z tej perspektywy niepewnym jest jednak to, czy przyszłość ludzkości w zgodzie stać będzie z treścią przypowieści o talentach, czy bardziej o synu marnotrawnym, czy może wypełnią się słowa Apokalipsy zapisanej przez ewangelistę Jana jako wybór swego losu dokonany przez człowieka spośród tych trzech potencjalnych możliwości.